Zaczął się rok szkolny, więc parę słów o szkole. Jako że skończyłem już ją dość dawno temu, z biegiem lat coraz bardziej dochodzę do wniosku, że szkoła w takim kształcie, jaki obecnie panuje, jest stratą czasu. Dlaczego? Nie. Nie mówię, że nauka jest stratą czasu. Szkoła w takiej formie, jak obecnie, jest stratą czasu. Po pierwsze, system edukacji jest niedostosowany do dzisiejszych czasów. Dawno, dawno temu, kiedy nie było internetu, komputerów, wiedzę przekazywano na prostej zasadzie. Dawano materiały, kazano ich się nauczyć na pamięć, odpytywano, sprawdzano. Jeżeli uczeń zdał odpowiednio egzamin, czyli zapamiętał wszystko, co mu nauczyciel kazał, zanotował wszystko na lekcji i później pięknie na egzaminie kartkówce przepisał z pamięci, dostawał dobrą ocenę. To się sprawdzało na zasadzie takiej, że y, młody człowiek zdobywał wiedzę, której później w pewnych momentach w życiu potrzebował i nie było Google, nie było szybkiego dostępu do informacji, a książkę też się wertuje długo, żeby znaleźć odpowiedź. Więc podstawową informację powinien posiadać w sobie, w głowie, jak to mówimy. Oczywiście ten system tak miał wyglądać w założeniu. Niestety przez lata okazało się, że tak naprawdę polega to na zaliczeniu, zakuciu, zaliczeniu, tak? Jak to mówili uczniowie. I zapominali później. Nie wiem, czy, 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 czy ktoś pamiętał dziesięć procent materiału, którego się uczył w podstawówce, w liceum. Wszystko było na kilka dni. Niektóre informacje zostają w pamięci, tak? Ale większość przepadała. Był to system, który był przy-, przygotowany do uczenia, pozornego uczenia. I on też sprawdzał się w czasach, kiedy tak naprawdę człowiek ym, na rynku pracy bardziej musiał się wykazać ym, podejściem do reguł, do zasad. Musiał być jak od linijki. W czasach P R L-u edukacja, no powiedzmy sobie szczerze, czy jesteś lepiej uzdolniony, czy mniej, niewiele zmieniało w twoim podejściu zawodowym. Wyższe wykształcenie w tamtych czasach, owszem, bardziej się liczyło. Mniej osób studiowało, szły na studia osoby, które chciały studiować, bo tak naprawdę różnicy finansowej zbyt wielkiej nie było pomiędzy robotnikiem a kimś z tytułem magistra albo i wyżej.
Dzisiaj? Dzisiaj wszyscy idą na studia. Dzisiaj rynek pracy wymaga coraz większych kwalifikacji, ale szkoła tego nie daje. Dzieci idą do szkoły i niestety uczone są w ten sam sposób. Daje się im wiedzę na zasadzie naucz się tego. To nie jest sposób nauki. Dzisiaj posiadanie w głowie miliona informacji jest dobrą rzeczą, ale niestety potrafi sprawić mętlik. Te dzieciaki tak naprawdę nic nie wiedzą, bo nikt w nich nie rozwija kilku rzeczy, które są potrzebne. Kreatywności i pasji do zdobywania danej wiedzy. Nie jest prawdą, że każde dziecko jest takie samo i nie jest prawdą, że każdy człowiek jest taki sam. Oczywiście musi być pewna baza podstawowa. No, każdego trzeba nauczyć czytać i pisać. Każdemu trzeba wpoić pewne zasady geografii. Ale już na przykład to, na co cierpimy. Jeden uczeń będzie świetny w matematyce. Drugi będzie świetny w przedmiocie humanistycznym. Jeszcze inny będzie świetny w czymś innym. Czy szkoła to rozwija? Czy zapala pasję dzieciaka, który na przykład jest świetny z matematyki? Czy ona mu mówi, jesteś wyjątkowy, rozwijaj tą cechę. Jesteś beznadziejny, z polskiego możesz dostawać trójki, a nawet niżej. No cóż, postaraj się w tym polskim, bo musisz go się nauczyć, ale tu jest twoja zaleta, rozwijaj się. Czy szkoła poświęca mu więcej lekcji, daje mu więcej szans na rozwój? Czy szkoła daje mu, daje mu możliwość albo jego rodzicom, że moje dziecko jest dobre z matematyki. Chciał, chciałbym, żeby miał o dwie godziny więcej język matematyki, a na przykład godzinę mniej yy, polskiego, no bo nie spełnia się tam. Podstaw się musi nauczyć, tak, wiadomo, ale w tym jest świetny. To da mu w przyszłości coś, co sprawi, że znajdzie pracę. Bo jeśli ktoś jest świetny w czymś, co robi, on zawsze znajdzie pracę. Jeśli ktoś ma pasję w tym, co robi, zawsze będzie szczęśliwy, wykonując tą pracę. No to tego chyba chcemy dla naszych dzieci. Jeśli ustawiamy pewien poziom dla wszystkich taki sam, tyle tego, tyle tamtego, tyle siamtego, to taki dzieciak będzie zniechęcony, bo będzie miał tyle godzin matematyki, ile wszystkie dzieci. Natomiast wszystkie inne przedmioty, w których będzie gorszy, będą go zniechęcały do nauki. Będą go zniechęcały do szkoły. Będą zabierały mu czas, który mógłby wykorzystać na rozwój czegoś, w czym naprawdę będzie dobry. Efekt jest taki, że może on więcej godzin poświęci na przykład na języku polskim, na naukę, ale nigdy nie będzie nikim, kto będzie z tym związany. Natomiast to, co mogłoby go wybić w życiu, zapewnić mu rozwój i szczęście, zostanie w nim stłamszone, ograniczone.
Dlatego nie podoba mi się, po pierwsze, taki system edukacji, gdzie nie widzimy konkretnych potrzeb dziecka. Nasza szkoła polska, ale wiele szkół innych też, tego nie widzi. E, ogólnie jestem krytykiem systemu amerykańskiego edukacji, ale zwróćmy uwagę, że na przykład powiedzmy w liceum amerykańskim jest jedna rzecz bardzo fajna. Zajęcia dodatkowe. Dzieciaki mają jakiś tam podstawowy zbiór zajęć i resztę zapisują się. Każdego roku się zapisują na semestr czy tam na rok. E, zapisują się na odpowiednie zajęcia. W ten sposób mają odrobinkę więcej możliwości w kreowaniu tego, kim chcą być. Kończą to samo liceum, ale jeden zapisał się, nie wiem, na zajęcia dodatkowe z informatyki, inny z matematyki, inny z biologii, inny z historii. Nie tworzy się jednolitej masy. System amerykański jest zły z jednego powodu. My się zawsze śmiejemy z Amerykanów, bo oni naprawdę nie wiedzą, gdzie jest Australia. Może przesadzam, no ale dość duża część osób nie wie. I to jest głupota. W systemie amerykańskim uczy się kreatywności, owszem, i uczy się tego, że masz wierzyć w siebie i spełniać swoje pasje. To jest dobre. Nie uczy się podstawowej wiedzy i to jest zaś złe. A mnie najbardziej się podoba coś pomiędzy. Pomiędzy systemem amerykańskim, który da, dawałby możliwość dzieciom odpowie- wybierania odpowiednich zajęć, które je rozwijają, i systemem wspomagania ich kreatywności, ale niestety no, czegoś też się muszą nauczyć. Więc pewno, pewien, pewna część dzisiejszej szkoły mogłaby być, tylko też inaczej. Jeśli lekcja ma polegać na tym, że przychodzimy na lekcję i nauczyciel praktycznie ma wykute tą samą lekcję, powtarza jednej klasie, drugiej, trzeciej. Jego lekcje polegają na mówieniu rzeczy, które są w podręczniku, to ta lekcja jest bez sensu. W dzisiejszych czasach ta lekcja jest bez sensu. Kiedyś miała sens. Nie było internetu, nie było dostępu do informacji. A dziś? Dzisiaj ta lekcja powinna polegać na tym, że nie ja jako nauczyciel przykładowo nie przekazuję dzieciakom tego, że od strony tej do strony tej jest tyle mądrych rzeczy napisanych, ja to powiem im, tylko im przekazuję. Po pierwsze, jak znaleźć informacje, które ich interesują. Po drugie, przekazuję im podstawy danej wiedzy z, dane, z danego zakresu, ale przekazuję je tak, żeby je zainteresować. Dzisiaj tworzenie osobowości człowieka, a nie tylko, że przyszedł, zaliczył kartkówkę P A, Jest podstawą. Po to wszelkie nowoczesne kraje rozwijają i stawiają na człowieka na zasadzie jego osobistego rozwoju, nie grupowego, osobistego. To wymaga więcej pracy od nauczyciela, dlatego nauczyciele tego zazwyczaj nie robią. To wymaga większej chęci i tak naprawdę serca do tego. Dlatego większość nauczycieli, która wybrała ten zawód tak naprawdę bez przekonania, też tego nie zrobi. I taki mamy obraz naszej szkoły. Nauczyciel staje zmęczony, znudzony, wywali to, co ma do wywalenia dzieciakom w postaci bezsensownej gadki. Dzieciaki mają to nauczyć się zaliczyć. To jest cały czas obecne w naszej szkole. A gdzie rozbudzenie zainteresowań? Na chemii, przynajmniej za moich czasów, chemia polega na tym, że oczywiście uczyliśmy się tych wszystkich wzorów, obliczeń i tak dalej, co było ciężkie. Przynajmniej dla mnie, akurat nie jestem osobą ze ścisłymi zdolnościami. W życiu przez cztery lata liceum nie zrobiliśmy żadnego eksperymentu na lekcjach chemii. Mimo że lekcje chemii odbywały się w gabinecie przystosowanym do takich rzeczy. Były tam krany, były tam wszystkie elementy potrzebne do przeprowadzenia różnych podstawowych, prostych doświadczeń. Nigdy nauczyciel tego nie zrobił. Żaden. I to nie tylko w mojej klasie, nie wiem, że trafiłem tak. W żadnej klasie w moim liceum, a było ono dość duże i dość dobrze wyposażone, nikt tego nie zrobił. Podobnie jest dzisiaj z lekcjami informatyki. To już nie moje czasy, żeby lekcje informatyki były w szkole, ale na przykład wiem doskonale, że lekcje informatyki dzisiaj są bezsensowne. Dzieciaki szybciej się uczą obsługi komputerów niż ci, którzy je, ich uczą. E, nikt ich natomiast nie uczy, jak prawidłowo postępować z komputerem. Nikt ich nie uczy takich rzeczy, o których później dowiadujemy się z wiadomości. Czego nie dawać do internetu, co dawać do internetu, jak poruszać się w społecznościach internetowych. Tego powinna dzisiaj uczyć informatyka, no bo umówmy się. Informatyka jako zawodu nikt się nie nauczy na lekcjach w szkole. To jest za mało czasu i poza tym nie ma odpowiedniej kadry. Natomiast można nauczyć dzieciaka obsługi siebie, swojej osoby w środowisku komputerowym, w środowisku sieci internetowej. Nie zaś jak włączyć komputer, jak włączyć Worda. Tego nikt tam nie nauczy na lekcjach. A powinno się chociaż uczyć obsługi Office'a. Niby się uczy, ale nie wiem, ile jest obecnie godzin nauki w liceum informatyki. Godzina? W tygodniu? Dwie? Wątpię.
Kolejna sprawa. System oceniania uczniów jest bezsensowny. Wystawiając oceny, nigdy nie patrzymy na wkład. Ktoś może świetnie wykuć coś, zaliczy egzamin. Inna osoba nie będzie miała pamięci na przykład do dat, do zdarzeń, ale bardzo dobrze opisze daną sytuację. I teraz jak ocenić te osoby? Według prostych wytycznych ta osoba, która wykuła i kompletnie nie wie, co wykuła i nie rozumie tego, dostaje piątkę. Osoba, która źle się nauczyła albo nie ma zbyt dobrej pamięci do takich rzeczy, natomiast ma świetne zdolności analizy sytuacji i na przykład doskonale potrafi wytłumaczyć, załóżmy, historyczne jakieś wydarzenie. Ona musi dostać trójkę, dwóje, bo nie wykuła tego. Ta osoba, która dostaje piątkę, za trzy dni nawet nie będzie pamiętała, co się uczyła. Oczywiście uogólniam, tylko daję przykład, jak nierównomierny jest system oceniania. A ta osoba, która rozumiała i analizowała, może całe życie umieć świetnie analizować historię czy inne rzeczy. Jak to ocenić? Nauczyciel powinien oceniać według troszkę swojego uznania, ale też wyczucia człowieka. Dlatego uważam, że dzisiejsza szkoła marnuje czas, bo dzieciaki są wkładane tak naprawdę do ławek i formatowane. Musisz znać taką odpowiedź, taką odpowiedź, taką odpowiedź, musisz tego się nauczyć na pamięć i koniec. Nikt ich nie rozbudza, ich ciekawości świata, bo po co? Nikt nie uczy ich kreatywności, bo po co? Nikt ich nie uczy szukania informacji. W dzisiejszym świecie informacje można znaleźć zawsze, szybko i bez problemu. Ale co z tego, że można ją znaleźć, jak osoby, dzieciaki nie potrafią ich szukać. Nie potrafią ich zgłębiać. Dzisiaj nie uczy się tego. Jestem ogromnym przeciwnikiem systemu te- testowego. System testowy spłyca myślenie. Spłyca, bo masz do wyboru. Odpowiedź A, B, C, D. I no dobrze, jak się nauczyłeś, że co wybierzesz. Jak się nie nauczyłeś, będziesz strzelał, ale tak naprawdę nie daje możliwości wyrażenia swojej ekspresji. To tak samo jak nauka wierszy. Zinterpretuj, powiedz, co autor miał na myśli. I dzieciak, który zinterpretuje to po swojemu, ciekawie, inaczej niż było w kluczu, przegrywa. Czyli karzemy go za inteligencję. Coś jest nie tak z tą szkołą. Jestem ciekaw, jak długo potrwa, e, dopóki ktoś zrozumie, że szkołę trzeba przemodelować, system nauczania trzeba przemodelować do dzisiejszych czasów, no i nauczycieli trzeba nauczyć tak naprawdę na nowo podejście do ucznia i tworzenia ludzi myślących, a nie tylko robotów, którzy wykuli, zaliczyli i zapomnieli.